Cześć. Dzisiaj przedstawiam Wam pracę nad mieczem. Ładnie ktoś nim zarył. Muszę go wyszlifować, przemalować odrdzewiaczem. To jest jedna strona. Jest druga strona. Ła! Dobrze, że mi się to nie przeważyło. Ale prawie. Dobra. I druga strona też do wyszlifowania. Wiadomo. Biorę się do pracy. Najpierw szpachelką trochę to zdejmiemy, tą ziemię. Miecz po szlifowaniu wygląda w ten sposób. Teraz go odtłuszczę rozcieńczalnikiem ekstrakcyjnym i potraktuję koropleksem na rdzę, a malowanie troszkę później. Tak wygląda miecz pokryty koropleksem bezpośrednio po malowaniu. Tutaj pozabezpieczałem tylko odpryski lakieru. Widać to? Odpryski pozabezpieczałem. Pokażę Wam, jak to wygląda, jak ten środek działa za kilka minut. Moim zdaniem Koroplex jest najlepszym ze środków odrdzewiających na krawędzi. Tak to wygląda, a od spodu już trochę czasu upłynęło od malowania. Tak, ale pokażę Wam, jak to od góry będzie za jakiś czas. Teraz Koroplex musi troszkę przeschnąć. Ciekawe, no to jest środek, który zamienia rdzę w metal na powrót. A ciekawe, kiedy naukowcy wymyślą środek, który zamieni gówno w złoto. Od czasów Twardowskiego jeszcze im się to nie udało.
Może w końcu to się stanie. Dobrze, a po koropleksie jakoś to zostawię na kilka dni, na jakiś czas, bo będę to malował tą samą farbą, którą będę malował burty, czyli podkładem epoksydowym, też w kolorze białym. Tak wygląda koropleks, który przereagował już. Jeszcze troszkę tutaj jest białego, ale to już. I jest to właściwie suche. Taka powłoka z koropleksu się utworzyła, a stal jest odrdzewiona. Także w tej formie mogę miecz znowu schować na jakiś czas do garażu, do stoczni. Obróciłem go. Druga strona już zupełnie przereagowała. Jest zabezpieczony. Idę go schować. Krawędzie też zrobiłem. Rzecz, za którą się zabieram, to będzie ster. Trzeba go oczyścić. Jeszcze ślady błota z wody. Muszę go oczyścić i pomalować. Na razie tak wygląda. Przygotowane do malowania elementy, czyli miecz i ster, na razie odłożyłem w stoczni. Będą czekały na malowanie. A chciałbym zająć się, tutaj jest wymalowana suwklapa i chciałbym się zająć jej montażem. Czyli te szyny muszę zamontować w tym miejscu i trochę się tego obawiam, nie wiem, czy mi to wyjdzie. Tak już mam pomalowany kilkoma warstwami lakieru. Mam nadzieję, że to wystarczy. Suwklapę przykręciłem. Niby wszystko w porządku, niby się zgadza, ale chodzi strasznie ciężko. Ach, powiedzieć, że jest źle, zaraz, zaraz zasunę całkiem. Powiedzieć, że jest źle, to mało powiedziane, ale tak to zostawię. Na siłę zasuwam tą suwklapę. Może się wyrobi, może się nie wyrobi. Jak często też będę odsuwał tą suwklapę.
Nie wiem, to się okaże. Odsuwanie idzie trochę lepiej. Opa. O! Już. Trochę miejsca muszę mieć. Tak. O. Trzyma ją ta listwa idealnie. Będzie dobrze. Ach. Chciałbym trochę się wnętrzem zająć. We wnętrzu ledwo się mieszczę. Myślę, że ta kabina to będzie taki duży bagażnik. Zobaczymy. Wyczyścić jeszcze muszę przód. Natomiast malował tego wszystkiego, chociaż ten pomarańczowy kolor jest obłędny. Ale nie będę tego malował. Na razie to zostawię tak. Tak jak mówię, niech dosycha, ale na wodę ją wrzucę. Zobaczymy, czy zatoniemy. Farba poobłaziła. To ciemne miejsce, to nie wiem, czy ta sklejka jest jeszcze mokra. Na pewno trochę jest mokra jeszcze. O, tu coś było łatane. Dno pewnie było łatane. A na razie, słuchajcie, pomimo takich problemów z przesuwaniem tej suwklapy, tak to zostawiam i na razie żegnam się. Do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć.